Dzień dobry, Piotrek Topoliński, przed nami wirtualne spotkanie w ramach kampanii Warto Bezgotówkowo. Naszym gościem jest dziś Sebastian Radzimowski z Santander Bank Polska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Sebastian Radzimowski pracuje w zespole płatności mobilnych w obszarze Codzienne Bankowanie i to codzienne bankowanie będzie tematem naszej rozmowy. Porozmawiamy o tym, czym płacimy, w jaki sposób i gdzie w czasie pandemii COVID-19. COVID wpłynął na całe nasze życie, a także na sposób, w jaki wydajemy nasze pieniądze.
My skupiliśmy się na analizie użytkowników płatności mobilnych, czyli płatności telefonami, płatności blikiem, czyli tych, które podczas pandemii miały największe wzięcie, największe zainteresowanie z tego powodu, że były takie najbardziej bezpieczne pod kątem właśnie zagrożenia pandemią. Więc bardzo szybko odnotowaliśmy pierwsze zmiany w zachowaniach użytkowników. Już w marcu były znaczące spadki sprzedaży praktycznie w każdej metodzie płatności w sklepach stacjonarnych.
Bo po prostu chowaliśmy się w domach.
I to były spadki, tak, dokładnie. I to były spadki rzędu tam 6-18% w zależności od metody w stosunku do grudnia ubiegłego roku. Natomiast już taki kompletny, największy spadek odnotowaliśmy w kwietniu, gdzie to były rzędu nawet do 36% versus właśnie grudzień. Natomiast ciężko jednoznacznie ocenić, w jakim kierunku poszły zachowania klientów, bo w zależności od metody klienci się zachowywali zupełnie inaczej. I tak jak w Bliku na przykład robią klienci dużo więcej transakcji, nawet w sklepach stacjonarnych, tak już w portfelach jak Apple Pay i Google Pay te zmiany były mniej dynamiczne niż w samym Bliku na przykład.
Co mogło wpłynąć na to, że ten Blik stał się popularniejszy? My do Blika, myślę, jeszcze później wrócimy, ale teraz, skoro się pojawia, to spróbujmy zostać i wpisać PIN do Blika i spytać, o co chodzi.
Blik pewnie stał się popularny, ponieważ ten kod może być podawany innej osobie i może dlatego to spowodowało takie zachęcenie klientów do częstszego korzystania z Blika, bo mogli podawać ten kod kurierowi na przykład, więc byli tacy bardziej bezpieczni i nie używali wtedy terminala.
Zaglądamy do danych, które udało się zebrać, przygotować. Mamy e-portfele, mamy płatności telefonem. Myślę, że te apele o to, byśmy płacili bezgotówkowo, nie używali gotówki wiosną, w kwietniu, w marcu, wpłynęły również na to, jak dzisiaj się zachowujemy i w czasie, gdy niepewność przed nami i będziemy musieli również w domach więcej czasu spędzać, wracają te stare przyzwyczajenia.
Tak, zgadza się. W tej chwili już wracamy do poziomów i wydajemy dużo więcej niż przed pandemią. Płacimy już praktycznie normalnie, więc te poziomy zarówno ilościowe, jak wartościowo transakcji są dużo większe. Największe właśnie takie zmiany są na tych e-walletach, czyli Google Pay też zyskał bardzo dużo, 85% wartości transakcji versus grudzień. Blik prawie 70% zyskał wartościowo właśnie od początku roku, więc są to bardzo duże zmiany wartości, więc jak widać klienci bardzo chętnie korzystają z płatności bezgotówkowych, szczególnie z tych takich nowoczesnych właśnie jak Blik, jak Google Pay czy Apple Pay.
Apple Pay, mimo że później wszedł na nasz rynek, okazuje się, że nie ma tu pewnej konkurencji z Googlem, tylko tak samo w podobny sposób korzystamy z tych usług.
Tak, dokładnie. Te różnice pomiędzy klientami użytkującymi Apple czy Google Pay nie są znaczące.
Gdy zajrzymy do danych, można zobaczyć pewne rozgraniczenie. Są klienci, którzy używają tylko tych form płatności i w ogóle zapomnieli o tym, by mieć parę złotych w swoim portfelu.
Tak, zgadza się. My też odnotowujemy coraz większą masę klientów, która przestaje korzystać z plastiku, przestaje korzystać z gotówki, a korzysta tylko z płatności alternatywnych, powiedzmy, czyli takich jak Google Pay, Apple Pay. I u nas w banku odnotowaliśmy dwukrotny wzrost od początku roku takiej liczby klientów, którzy korzystają tylko i wyłącznie z kart wirtualnych bądź kart zapisanych w e-walletach.
My to wiemy, ale być może jest pewna grupa widzów, którzy jeszcze do końca do takiej formy nie są przekonani. Jak przekonać do tego, by zostawić gotówkę w domu i jednak zakupy w internecie czy na stacji benzynowej albo w kiosku poczynić za pomocą nie tyle karty płatniczej, co na przykład telefonu? Przecież to nie jest trudne.
Ja myślę, że wystarczy spróbować i jeden raz i na pewno ta osoba się przekona, ale takim głównym elementem, który spowodował to, że klienci, którzy już zaczęli korzystać, to nie wracają do karty, jest to, że telefon jednak mamy zawsze przy sobie. Gdziekolwiek nie wychodzimy, to ten telefon jest takim immanentnym elementem naszego życia, więc mamy go praktycznie ciągle. Idziemy do klubu, idziemy na miasto, idziemy na plażę, mamy przy sobie telefon. I dziś nim możemy płacić w pełni bez żadnych ograniczeń. I myślę, że to jest takim największym powodem, że nie musimy pamiętać o portfelu, nie musimy pamiętać o gotówce, a mamy jednak ten telefon, który jest zawsze przy nas i dlatego nim chętnie płacimy i chętniej po niego sięgamy.
Karta debetowa albo kredytowa, ale mamy również serwisy, dzięki którym możemy w szybki sposób połączyć się z naszym kontem i zapłacić za różnego rodzaju zakupy. To na przykład Przelewy 24. Również macie dane dotyczące tego, jak z tego źródła płatności, mogę tak powiedzieć, korzystamy.
Tak. W okresie pandemii zaczęliśmy jako Polacy robić, tak jak pewnie większość nacji, coraz więcej zakupów internetowych, więc te wzrosty były widoczne zupełnie przeciwnie do z kolei sklepów stacjonarnych, czyli już od marca zaczęliśmy robić znacząco więcej zakupów internetowych w każdej metodzie płatności i najwięcej tam zyskał Blik, czyli ta metoda, która jest naszą tak jakby narodową dumą, bo to jest nasze polskie rozwiązanie. I inne metody zyskały mniej, ale nadal są popularne. A to, o co pytałeś, czyli ten Przelew 24, jest to usługa, która jest najmniej chyba dynamicznie się teraz rozwija. Może dlatego właśnie, że Blik trochę wypiera ją z powodu tego, że jest łatwiej i szybszy, łatwiejszy i wiele już sklepów internetowych umożliwia praktycznie z poziomu wyboru metody płatności już wpisanie kodu Blik, co powoduje, że te zakupy są bardzo szybkie.
Wystarczy w aplikacji często wybrać opcję Blik i później ten kilkucyfrowy numer wpisać na stronie internetowej, Enter i załatwione. Okazuje się, że edukacja na tym poziomie jest prosta również w stronę tych internautów, którzy na co dzień nie robią zakupów. Wiem, co mówię, bo miałem do czynienia z edukacją swoich rodziców czy babci.
Tak, to nie jest łatwe. Ludzie, którzy korzystają z tradycyjnych metod, są przyzwyczajeni do tego, jak bankują, jak kupują, więc ciężko jest zaczynać takie rozmowy, aczkolwiek jak już się z kimś przejdzie taki proces, choćby raz czy dwa, to te osoby się przekonują do tego, że jest to łatwe, że jest to intuicyjne i proste i nie wymaga wielkiego wysiłku. Tak jak właśnie płatności Blikiem.
Gdy korzystamy z różnego rodzaju portmonetek w internecie, korzystać możemy również z aplikacji typu SkyCash, typu mPay. Dzięki nim można na przykład zapłacić za parkowanie albo za bilety komunikacji miejskiej. Również macie dane dotyczące tego, jakie bilety kupowaliśmy. W kwietniu to była pewna przepaść, bo siedzieliśmy w domu, ale chyba też już widać odbicie i można zachęcać do tego, by z takiej formy korzystać przy płaceniu za swoje bilety miesięczne czy kwartalne.
Tak, jak najbardziej. W zeszłym roku w okresie tak mniej więcej marzec, sierpień, sprzedaż biletów w komunikacji miejskiej mniej więcej była na podobnym poziomie. Niewielkie wahania były. Rekordowy miesiąc to był październik, związany oczywiście z rozpoczęciem roku akademickiego. Natomiast w tym roku, w marcu, było widać znaczący spadek do poziomu 44% wartości biletów z okresu grudnia ubiegłego roku, a w kwietniu to było 16%, czyli spadek był ponad 80% versus grudzień tego ilości i wartości biletów, jakie kupowaliśmy w zeszłym roku.
Odbicie dopiero następowało powoli w czerwcu, a wrzesień jest już takim miesiącem, kiedy można powiedzieć, że powróciło wszystko do normy i kupujemy tak samo bilety jak w ubiegłym roku.
No i myślę, że również warto pamiętać, że nie musimy płacić gotówką w kiosku czy w biletomacie. Możemy także skorzystać z aplikacji i zrobić to na odległość, bezgotówkowo. Było o korzystaniu z Google Pay, z Apple Pay, jednak banki również zachęcają do tego, by korzystać z ich usług, takich jak PeoPay, by z aplikacji bankowej korzystać i nią płacić. Wydaje mi się, że trochę to w czasach korzystania z telefonów komórkowych, gdy mamy włączone NFC, po prostu płacimy. Nie zwracamy chyba często uwagi na to, które logo się pojawi, ale również możemy płacić bankową, w cudzysłowie, kartą, po prostu o tak.
Tak, zgadza się. Możemy płacić kartą, możemy płacić rozwiązaniem banku dostarczonym do aplikacji mobilnej, możemy płacić rozwiązaniami niezależnymi, tak jak Google Pay, Apple Pay. Wszystkie te metody są tak samo bezpieczne, wszystkie są tak samo szybkie, ale natomiast klienci sami trochę weryfikują to, którymi metodami chcą płacić, dlatego my na przykład wycofujemy HCE i będziemy wspierać bardziej te metody niezależne.
Czyli Google albo Apple i w tę stronę będziecie szli. Rozmawialiśmy już o polskim standardzie płatności, o naszej dumie, tak jak przed chwilą udało się to hasło gdzieś pojawiło w naszej rozmowie, czyli o Bliku. To może zajrzyjmy, za co najchętniej płacimy Blikiem, ile płacimy, gdy już dochodzi do tej transakcji. Mamy takie dane?
Najchętniej robimy transakcje w e-commerce, czyli płatności w zakupach internetowych i na średnią kwotę mniej więcej 116 zł. Kolejne już usługi są mniej więcej porównywalne w użytkowaniu klientów, czyli są to przelewy na telefon, są to wypłaty z bankomatów i są to transakcje w sklepach stacjonarnych, z czego te kwoty są, transakcje e-commerce'owe i przelewy, te kwoty są mniej więcej zbliżone. Tak jak powiedziałem, dla transakcji w sklepie internetowym to jest 116 zł, dla przelewu na telefon 129 zł. Wypłaty z bankomatów, tak jak się można domyśleć, są na dużo większym poziomie, około 405 zł średnio, a transakcje w sklepach stacjonarnych są na poziomie około 51 zł. I najchętniej, najbardziej rosną przelewy na telefon, nawet 180% versus ubiegły rok.
Bankomat.
Tak samo transakcje w internecie, około 130% więcej takich transakcji robimy niż w ubiegłym roku.
Co wpływa na to, że to przesyłanie na telefon staje się tak popularną usługą?
Bo jest to na pewno bardzo proste, bardzo szybkie, środki trafiają na rachunek odbiorcy w kilka sekund, a dodatkowo większość banków ma to bezpłatnie.
I coraz większa liczba klientów korzysta z takiego rozwiązania, więc te przelewy są praktycznie możliwe już między każdą osobą.
Gdy zajrzymy do danych, które udało się zebrać, to możemy również sprawdzić, jak wyglądają nasze płatności w porównaniu do transakcji w POS-ach, czyli w sklepach stacjonarnych, w e-commerce. I tutaj też widać pewne różnice, że w e-commerce wydajemy więcej, a gdy idziemy do sklepu, to chyba jednak rzadziej albo trochę mniej płacimy bezgotówkowo, a tam idzie wersja gotówka, tradycyjnie, przynajmniej na chwilę. Czy nie? Być może jestem w błędzie.
Nie, nie jesteś w błędzie, właśnie dokładnie jest tak, jak mówisz, że w sklepach wydajemy około 50 zł na średnio na taką transakcję jedną, natomiast w sklepach internetowych to już zależy od metody płatności, wydajemy od 103 zł nawet do około 200 zł w zależności od metody, którą płacą klienci. Więc wartość takiej pojedynczej transakcji jest dużo większa niż w sklepie stacjonarnym.
A gdy sprawdzimy, jak to się zmienia rok do roku?
Najchętniej wybieraliśmy e-wallety. Tam odnotowaliśmy największe wzrosty sprzedaży i użycia przez klientów. I tak wartościowo jest to ponad 220% rok do roku. Blik jest, też odnotowaliśmy wzrosty, aczkolwiek mniejsze w granicach 140-150%. Więc jak widać, są to znaczące różnice versus poprzedni rok.
Zastanawiam się, jak zachęcać ludzi do tego, by korzystali z tych usług. Może nie trzeba zachęcać i rzeczywistość wymusza na nas pewne kroki, a może jednak kampania ze strony banków do tego, żeby korzystać z usług bezgotówkowych, żeby wykorzystać Blika czy e-wallety. W tę stronę może należałoby pójść, czy jednak czekamy i patrzymy na rozwój wydarzeń wokoło krajowo-światowych?
Nie, na pewno nie czekamy, dlatego że klienci nie są świadomi usług, nie są świadomi, jak one działają, nie są świadomi korzyści, jakie one przynoszą. Dlatego my bardzo zachęcamy klientów i uświadamiamy tym, jak usługi działają, jak można z nich korzystać, w jakich kanałach oraz właśnie jak wpływają na szybsze dokonywanie transakcji, na bezpieczeństwo klientów, więc na tym nam zależy, więc na pewno warto klientów uświadamiać, jak działają takie usługi, jak są szybkie i dlaczego warto z nich korzystać.
A skąd się ta nieświadomość może brać? Bo mam wrażenie, że jednak internauci to wiedzą, z czego korzystać można, a tu proszę, słyszę o nieświadomości.
Sporo osób po prostu nie słyszało nigdy o takiej usłudze albo nigdy nie korzystało i trochę ma obawy przed pierwszym użyciem takiej metody płatności, na przykład jak Blik czy płatność w e-walletach, i myślę, że wiele osób działa na takiej zasadzie, że znajomy widzą od znajomego, próbują jeden raz i wtedy dopiero zaczynają się zachęcać do korzystania częściej.
Czyli trochę taką pocztą pantoflową korzystać będziemy już niebawem dzięki pomocy swoich znajomych.
Tak, dokładnie, tak mi się wydaje, dlatego my jako banki zachęcamy klientów i uświadamiamy ich, jak takie metody działają, po to, żeby chętniej z nich korzystali.
Myślę, że kwestią, którą też trzeba wyjaśnić czy zaznaczyć, jest bezpieczeństwo tego typu form płatności. Czym płacenie e-walletem różni się od płacenia kartą taką fizyczną w ręce?
Dziś płatność e-walletem czy kartą fizyczną jest tak samo bezpieczna i zarówno telefon, jak i karta może zostać nam ukradziona. Obie te metody mogą zostać przez nas bardzo szybko zablokowane.
No dobrze, ale zasady związane z cyberbezpieczeństwem, wydaje mi się, że jednak warto i tak powtórzyć, że nawet jeśli korzystamy z portfela, z karty czy z blika, to ten telefon gdzieś powinien być zawsze blisko nas, a nie odłożony na bok, a nasz PIN nie powinien składać się z czterech takich samych cyfr.
Tak, dokładnie, więc bezpieczeństwo naszych klientów jest też bardzo istotne, dlatego uświadamiamy właśnie, w jaki sposób powinni bankować, w jaki sposób powinni chronić swoje dane przed oszustami.
Zastanawiam się jeszcze na koniec naszej rozmowy, gdzie możemy znaleźć więcej informacji na temat e-płacenia, czy na temat płacenia bezgotówkowego, bo powiedzieliśmy wiele, pojawiły się różnego rodzaju pojęcia, takie jak HCE, takie jak e-wallety. Zachęcić, wydaje mi się, moglibyśmy do lektury czy do własnej edukacji, by korzystać w niedalekiej przyszłości z tego typu usług.
Przede wszystkim warto czytać wiadomości przesyłane przez bank, warto czytać wiadomości push czy pop-upy, które występują po zalogowaniu się do serwisu internetowego. My na naszej stronie też mamy zakładkę poświęconą takim płatnościom i tam są opisane wszystkie te metody, opisane są korzyści z nich korzystania i także cechy tych usług.
Bank to jest wiarygodne źródło informacji. To nie jest tak, że przysłane przez was informacje to spam. Spotykam się czasami z informacjami, a znowu mi coś bank przesłał. To usunę, odkliknę, zaznaczę jako przeczytane, a to jest ważna wiedza dotycząca naszych pieniędzy.
Tak, dokładnie. Nasze bankowanie zaczyna być bardziej nowoczesne, zaczynamy korzystać coraz bardziej z takich metod, które są niestandardowe, powiedzmy, versus kilka lat wcześniej i dlatego powinniśmy czytać wiadomości przesyłane przez bank po to, żeby być na bieżąco właśnie z bezpieczeństwem, na bieżąco z tym, jak należy bankować, żeby samemu czuć się pewnie w tym.
Tym bardziej, że to jest już tak powszechne, że nieważne, czy siedzimy w samochodzie, czy robimy zakupy w domu, czy wychodzimy na miasto, wszędzie możemy z tych usług skorzystać. Jest to bardzo szeroko zakrojone.
Tak, dokładnie tak jak mówisz. Dzisiaj z tych usług możemy korzystać wszędzie, w sklepie stacjonarnym, w sklepie internetowym, czy nawet kupując bilety komunikacji miejskiej, parkingi, czy zamawiając taksówki.
I dane na ten temat myślę, że za rok też będzie można porównać i sprawdzić, jak rok 21 i 20 można ze sobą porównać. My mamy nadzieję na to, że będziemy płacili częściej i więcej bezgotówkowo przy wykorzystaniu tych nowoczesnych metod.
My też mamy taką nadzieję i zachęcamy do tego klientów, bo uważamy, że takie metody są po prostu korzystne i są ciekawym też rozwiązaniem, jak płacić szybciej i bezpieczniej.
Mówił Sebastian Radzimowski, Santander Bank Polska, Zespół Płatności Mobilnych w obszarze Codzienne Bankowanie. Dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję również.